Założenia ogólne: organizacja punktu przyjęcia zadysponowania sił i środków i służb współdziałających, rozwinięcie zastępów na skrzydła pożaru z alarmowym przemieszczaniem się, budowa stanowiska czerpania wody przy zbiorniku przeciwpożarowym, przetłaczanie wody na duże odległości z wykorzystaniem zbiorników brezentowych, uzupełnianie zaopatrzenia wodnego pojazdów gaśniczych bezpośrednio z pompy dużej wydajności oraz pomiędzy pojazdami, tak aby zapewnić ciągłość podawania środka gaśniczego.
Tutaj przy naszym zbiorniku palił się młodnik i faktycznie jeżeli w określonym, na określonym terenie rozwój pożaru będzie na tyle duży, że on osiągnie swoją określoną bezwładność, pewną temperaturę, to naprawdę spala się młodnik drzewa w tempie błyskawicznym.
Ciągłe zaopatrzenie, wszystkie wozy mają, mają dostatek. Powtórz jeszcze raz. Cały czas wszystkie wozy z drugiego odcinka bojowego wszystkie mają wodę. Tak to jest strzał po szesnaście. Znowu w kierunku pierwszego odcinka bojowego podmienić O S P Grodzisk na zasilaniu wodnym. Jak nie zrozumiałem?